Jest 10:00, właśnie dojechaliśmy do hotelu. Pan z BlaBlaCara był tak uprzejmy, że podwiózł nas pod sam normalnie hotel. Nie musieliśmy się tutaj tachać, walić z tymi walizami przez pół miasta. Naprawdę był to bardzo miły gest, takie gesty się, kochani, docenia. Teraz będziemy po prostu robić najprzyjemniejszą rzecz każdej podróży. Zazwyczaj to się dzieje wcześniej. Tym razem niestety wcześniej nie było okazji, po prostu rozmowa w aucie była tak ciekawa, pasjonująca. Okazało się, że nasz pan kierowca był, nie wiem jak to się nazywa, kapitanem. Kochani, to trzeba było mi tak od razu powiedzieć, tak? No nie czepiajmy się. Kapitanem statków Arabii Saudyjskiej. Także miał szalone opowieści. Miło się tego słuchało. Kamil tam też w głębsze dyskusje filozoficzne wchodził z panem. Ja już niestety nie, bo po prostu lektura mnie wciągnęła za bardzo. Ciekawa postać w ogóle, jeżeli nie BlaBlaCarem, to polecam wam, bo to często są bardzo właśnie fajne historie, różne, takie ubogacające życie. Ale wracając do tej przyjemnej rzeczy, którą będziemy teraz, kochani, robić, to my będziemy teraz, ja wam pokażę, jeść kanapki. Ludzie, czy wy to widzicie? My sobie zrobiliśmy po 3 kanapki na łeb. Normalnie jest godzina po 22 już. Co Wikusia z Kamilem będą robić? Będą wpierdzielać. Po 3 wielkie bułki na podróż. Po prostu kochamy. Najpyszniejsze są. Jak poleżą i są takie zmemłane. Ten pomidor tam się w środku tak topi w tą bułę. To ludzie. Gdybym mogła, to bym takie kanapki podróżne jadła na co dzień. Ale wiecie, o co chodzi? Takie kanapki przyłożone, takie buły, zrobione po prostu tak casualowo, wiecie. Bez okazji, że tak powiem, podróżniczej. One nie smakują tak samo. No jak babcie w mordę jeża kocham, one nie smakują tak samo. Wiadomo, też są dobre tutaj tego fifarafa, ale to nie jest, kochani, to samo. Także jak jest okazja po prostu, żeby sobie w podróż zrobić, na wyjazd żarcie właśnie w postaci buły, to my robimy. Kamil musiał oczywiście oznaczyć teren w postaci skorzystania z toalety. Więc jak jest okazja, to my te buły po prostu sobie robimy, my je jemy, my to po prostu celebrujemy, to jest cudowne. Piszcie, czy wy też robicie sobie bułki na podróż, czy wręcz przeciwnie, jesteście team po prostu w trasie jedzenie tylko na mieście, w makusiu, po prostu jakieś fifa rafa, tego tamtego. I jak oceniasz toaletę?
Jest dobrze. Nie ma pocałunku Posejdona.
Nie ma czego?
Pocałunku Posejdona.
<laughs> Czyli czego?
No w sensie wiesz.
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi, bez kitu. Kamil, położyłam już na stoliku bułki.
Gdzie?
Ja pierdzielę, guys.
A tu. Dobrze, jemy.
Przed łebem miał.
Kolacje hotelowe. Ble.
Bułki.
Ho, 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 ho.
Guys, widzicie tego pomodora? Ta buła taka, wiecie, chamska, biała buła. Najlepszy jest. To jest poznańskie z Lidla, nie? Tak się nazywają. Ej, cześć, że ja na ciebie czekam, a ty postanowiłeś... Nie, nie mam siły.
Dobra.
Nie, chcę swoją własną.
Jakby ci ludzie, którzy kupują te jachty za naprawdę niebotyczne kwoty, które idą w setki milionów dolarów, oni po prostu chcą to mieć, nie? To jak dziecko lizaka. Nie mogę zrozumieć tego, w jaki sposób ktoś, kto operuje takimi kwotami i jest człowiekiem wykształconym i jakby ma dostęp do tak naprawdę wszystkich miejsc świata, do wszystkiego tak naprawdę na świecie, preferuje coś takiego jak kupienie jachtu za taką kwotę.
Ten materializm nad rozwój taki duchowy.
Nie tyle na swój rozwój duchowy, tylko żeby na przykład zrobić właśnie jakieś, mieć takie czyny altruistyczne, nie? Żeby coś zrobić za tą kasę innego, żeby to sprawiło, że on będzie szczęśliwy, bo on kupuje jacht, żeby być szczęśliwy, a czemu to...
Mhm, wiem. No dokładnie to co powiedziałeś, że te czyny charytatywne jakieś takie, to też podobno robimy tak naprawdę z egoizmu, że chcemy po prostu poczuć się tacy dobrzy, wiesz. To jest ta dobra część egoizmu, nie? Że wykorzystujesz ten swój egoizm i tą potrzebę stawania się takim jakby szlachetnym i na wzór boski, niż właśnie, tak jak mówisz, kupowanie tego jachtu, nie?
No dokładnie. Zastanawiałem się nad tym z tego względu, że słuchałem rozmowy w Imponderabiliach z Aleksandrą Wiśniewską, chyba tak się nazywała. I właśnie to jest dziewczyna, która poświęciła swoje życie dotychczasowe jakby, żeby prowadzić akcje humanitarne w różnych miejscach na świecie. I właśnie ona przedstawiała tam taką wizję, którą odebrałem w taki sposób, że człowiek na pewnym etapie rozwoju dochodzi do takiego momentu, w którym jest gotowy, żeby swoje dobro odstawić na bok na cześć tego, żeby robić jakieś tam większe dobro. Więc dziwi mnie to, że właśnie w tych ludziach nie ma tego w taki sposób wykształconego. I ona w ogóle to powiedziała coś takiego, co zapadło mi w pamięć, to znowu zacytowała jakiegoś prezydenta Stanów, nie pamiętam jakiego, Stanów Zjednoczonych. Ja uczę się o wojnie i przygotowuję się na wojnę po to, żeby moje dzieci mogły uczyć się o architekturze, o inżynierii, o budownictwie, po to, żeby moje wnuki mogły uczyć się o poezji, o sztuce, o malowaniu i tego typu rzeczach. Poezji dosłownie, ale też przenośni, właśnie w taki sposób, że już jakby nie chcemy kupić tego jachtu, tylko przeznaczamy te 100 milionów na to, żeby zrobić coś, a jest szereg rzeczy, które można zrobić.
Mhm. Ten temat ma też dla mnie takie drugie dno, bo my jako ludzie to mamy taką tendencję do myślenia, że po prostu świat się wali na łeb, na szyję, po prostu dzieje się tutaj kataklizm za kataklizmem i jeżeli też tak macie, taką tendencję do tego, żeby się właśnie zamartwiać tym wszystkim i tak dalej, to jest świetna książka Factfulness. Ja po prostu, Kamil już się będzie śmiał ze mnie, bo już mówię milionowy raz o tej książce, storturowałam mojego tatę nawet tą książką już kilka razy, ale naprawdę jest świetna, bo pokazuje tak naprawdę, jaki progres my zrobiliśmy jako ludzkość, jako cywilizacja, jaki progres cały czas robimy, że właśnie podnosimy się z takiej społecznej po prostu brudu, błota i kupy. Faktycznie ta zmiana następuje i społeczna, i kulturowa, i ekonomiczna, i ta zdrowotna, i tak dalej, i tak dalej. No nie dzieje się z tym światem tak tragicznie, wręcz przeciwnie. Jest coraz lepiej nawet w tych takich zakątkach świata, które są kulturowo jakby ich rozwój jest opóźniony, albo ekonomicznie, albo po prostu jest tam, dzieją się z innych powodów jakieś złe rzeczy. Nawet w tych miejscach na świecie dociera jakby ta nowoczesna medycyna, świadomość społeczna w jakiś sposób się zwiększa, także tragedii, kochani, nie ma, nie? Jedyna tragedia jest taka, że Kamil wpitala już drugą bułę i jutro on mówi, że nie, ale że w Żabce sobie coś kupię, a jutro będzie tak, że będzie zżerał moją.
Co sądzisz o tych bułkach? Jak oceniasz te smaku? Dobre zrobiłam? Idziemy i ja się zastanawiam, co ja mam takie ciężkie żopsko, kochani, a my przecież rano poszliśmy na siłownię. Przecież my jesteśmy fit, tutaj tego FIFA, rafafa. Co i ja teraz pół kilometra do Żabki idę, tak? No kto, proszę wstać, przyznać się, kogo to był pomysł. Przecież ja dużo nie piję, kochani, ta woda z hotelu by mi wystarczyła w zupełności. Wszechświat zesłał znak, że jesteśmy na dobrej drodze, jednak mimo wszystko, patrzcie, serce. Kierujcie się sercem, kochani, nie rozumiem. Sentencja XYZ. <laughs> Tu miałam powiedzieć coś mądrego, a nie wyszło. To się coś później się przemontuje, się wstawi coś mądrego, żebyście sobie nie myśleli, że co, że ja się wypowiedzieć, kochani, nie umiem. Po prostu są takie momenty, że się ma tutaj światłe myśli, są takie momenty, że się kontempluje, po prostu tylko znaki zsyłane przez wszechświat i już jakby nic więcej mówić nie trzeba.
Miała być Belgia, okłamaliśmy was. Są Włochy. Nie alkohol, to dzikuś na jutro. Trzeba wstać skandalicznie rano.
No właśnie, o której musimy wstać?
Skandalicznie rano.
No ale przekalkulowałeś już o której?
O niebożej godzinie.
No ale Kamil tam konkretną godzinę.
Nie, no szczerze nie wiem jeszcze, nie sprawdzałem tego.
Mi się już płakać, coś się stresuje, boli mnie brzuch przez to.
To jest taka pętla nienawiści, przez to nie będziemy mogli zasnąć i przez to się nie wyśpimy jeszcze bardziej.
No, totalnie. Próbuję Kamilowi wytłumaczyć, że te takie żelki z żelem w środku coś tak przegryzały i one wybuchały, to są dwa szujki. Kamil twierdzi, że to nie są dwa szujki, tylko jakieś takie z plastikową obudową, ale inne. Błagam, wyjaśnijcie go, bo mi się już cierpliwość, kochani, skończyła.
Jaśnie księżna panująca poszła się kąpać, a ja wykalkuluję, o której musimy wstać. Spotykamy się przy odpowiednim gejcie najpóźniej około 6:30. What? Czy przed gate'em trzeba zrobić coś jeszcze? Czy my będziemy musieli się odprawić? To musimy być na lotnisku najpóźniej o 6:00. W ogóle okazało się, że z tego hotelu są co pół godziny transfery na lotnisko, czyli bardzo miło. Szanuję, super. Czyli musimy wstać o 5:00? Jakby zazwyczaj wstajemy o 9:00. To z tego względu, że chodzimy późno spać. I taka rutyna po prostu dla nas działa dobrze.
Okej, wykąpałam się, umyłam włosy. Normalnie myłabym włosy jutro, ale stwierdziłam, kurde, wypada, wiecie, błysnąć świeżością.
Na zdrowie, dziękuję. Nie no, bo byłam dzisiaj na siłowni, wracając już do tych włosów. I stwierdziłam, klapnięte, więc umyłam. Do tego użyłam sobie tutaj hotelowego żelu pod prysznic. One zazwyczaj mają straszne składy, ale stwierdziłam, przekonało mnie opakowanie. Bo opakowanie było, wiecie, takie perfumkowe. I tak sobie myślę, to będzie ładnie pachniało. I wołam Kamila, żeby mi po prostu podał. I to ładnie pachniało. I się umyłam. I pachnę, słuchajcie, pachnę. Jestem jeszcze body lotion. Lotion. I tak mnie kusi trochę, ale z drugiej strony boję się, że jakieś krostki mi wyskoczą, jakieś coś, więc chyba sobie podaruję. A może na nogi sobie walnę. Taki kremik pod oczy nakładam. Taką ciekawostkę wam powiem, że nawet jeżeli nie chce wam się spać, to warto po prostu się nie walać, wiecie, jak ten szogun z prawej na lewo, tylko po prostu leżeć bez ruchu. I że to podobno, wiecie, działa tak, że ciało jakby odpoczywa, mózg, no nie, bo umieramy po prostu z bólu, że nie możemy się ruszyć teraz jeszcze dodatkowo. Niby tam ciało troszeczkę zawsze odpocznie, jak po prostu będziemy, wiecie, leżeć tak bez ruchu, że większa szansa, że zaśniemy. Ale wiecie, co mi się wydaje, że ja jak będę myślała, że ja muszę leżeć bez ruchu, to po prostu dostanę umysłowego jebla. Ale żeby nie było tak kolorowo, to oczywiście o tu. Kurwa, pryszcz mi wyskoczył. Czajcie to. Zamiast zostawić mordę w spokoju, to stwierdziłam, usunę go. Wycisnę, nie? I dupa! Wiecie co? Jeszcze gorzej, po prostu teraz mam takiego roga tutaj. Tak, nawet dwa, widzicie? Jeszcze, wiecie, on samotny był, no to co? Będę go skazywać na samotność. Wyhodowałam sobie drugiego, nie? No i nakładam się już nic innego, żadnych szaleństw innych pielęgnacyjnych, nie chce mi się nawet. Ludzie, kochani, przecież ktoś musi iść, leżeć bez ruchu i udawać, że śpi, nie? Powiem wam, męczy mnie katar też. To jest taki dziwny. Wieczorem mi normalnie dopada katar i ja już się chyba starzeję, słuchajcie. To już jest chyba ten wiek. Ej, ale powiem wam tak szczerze, zupełnie. Tam jest taki plan normalnie, że my piąta, co ja bredzę już, 7:20 mamy ten lot. I potem jest normalnie cały plan dnia zrobiony, taki obfity, słuchajcie. Do pierwszej chyba my mamy być na tym festiwalu, słuchajcie. Przecież ja już jestem za bardzo babcią na takie atrakcje. Nie wiem, tam w tym planie nie jest wpisany, słuchajcie, sen. Czy ja o czymś nie wiem, czy po prostu są ludzie, którzy tego snu nie potrzebują. Znowu.
Padła.
No, było słychać, że spadła.
Sorry.
Luz. Czyli mogę sobie wysuszyć włosy?
Jak nie będziesz podglądała za bardzo.
Śmiechy, chichy, tego, tamtego, miało być pięknie, kolorowo, cudownie. Kochani, z suszarki normalnie się żar piekielny wylewa. Ale kochani, wiecie, że takie powietrze dla włosków. Powiem wam, suszyłam i ręka mi się grzała, normalnie wędzona kiełbaska zamiast ręki. Autentycznie, jest to straszne. Teraz pytanie, czy robić test czystości? Robić, nie? Wiecie, na czym polega mój test czystości? Sprawdzam pościel spod spodu, prześcieradło, boki, łóżka, materac, czy nie ma jakichś robali. Może jestem przewrażliwiona, no jestem przewrażliwiona, ale wiecie co, oglądałam takiego gościa na TikToku, który właśnie mówił o tym, że on się zajmuje wyplenianiem chyba, wiecie, takich robaków, takich różnych rzeczy. I coż on nie opowiadał, Boże. Jak babcie kocham tragiczne rzeczy, naprawdę. Słuchajcie, jakieś takie właśnie w hotelach i mówił o tym, że właśnie zawsze sprawdzać materac, także sprawdzamy. Tu nie bardzo jak się jest dobrać, to w ogóle jak oni zmieniają tu pościel.
Jak tu się nie da dobrać, słuchajcie. Ej, idziemy z drugiej strony. To już mi się nie podoba, słuchajcie, że nie da się dobrać. Nic nie widać. Powiem wam, nic nie będzie z tego testu póki co. Zmęczyłam się strasznie. Trudno, najwyżej polecimy z tymi robalami do Belgii. Nie no, ale chyba jest czysto, nie?
Tak, jest gitara.
Kamil tak zawsze mówi, bo mu się nigdy nie chce sprawdzać, słuchajcie. Ostatnio się dowiedziałam, że gazowana podobno lepiej nawadnia. Nie wiem, czy to jest jakiś fake news, nowy jakiś trend kulinarno-dietetyczny. Piszcie, czy coś wiecie w tym temacie. Jakoby te kropelki, nie kropelki, tylko bąbelki powietrza w środku dokładały dodatkowo jakiś tam dwutlenek węgla, jakieś gazy, jakieś tleny, jakieś powietrze do naszego organizmu. Woda jak woda, kochani. Nie mam takiego feelingu wody premium przez to, że jest wlana do szklanej butelki. Superior Taste Award. Widzicie, kochani, to jest nagradzana woda. Nie byle co. Powiem wam, zaryzykowałam, nasmarowałam się tym balsamem. Tak mam gładziutkie udko teraz normalnie, a jak pachnę, słuchajcie, żałujcie, że nie możecie mnie teraz niuchnąć. Naprawdę. Ja sama siebie niucham tutaj, ciągam te opary płynące z mojego ciała. Naprawdę rewelacja, powiem wam. Tutaj płacimy za noc niecałe 300 zł. Także moim zdaniem spoko, tym bardziej, że drugi hotel tutaj obok lotniska to była cena razy dwa. A tak patrząc po zdjęciach, tak na szybko, bo też się nie wgłębiałam, to jakiejś takiej dużej różnicy w standardzie nie zauważyłam, nie? Chcesz zrobić kącik edukacyjny? Kamil będzie robił kącik edukacyjny, kochani.
Kącik edukacyjny ze mną. Z Kamilem.
Taki naked, taki...
Tematycznie. To nie jest tak, że mam potrzebę negliżu, po prostu tematycznie właśnie o to chodzi.
A, dobra. Masz wodę, będziesz wyglądał mądrzej z nią. To jest gazowana.
Ja potrzebuję dwóch wolnych rąk. Jeżeli zawsze chcieliście wyglądać jak w reklamie na przykład Old Spice, albo reklamie hotelu, albo reklamie ręczników, ale zakładaliście ręcznik w ten sposób, to robiliście to źle. Teraz pokażę wam, jak naprawdę powinno się to robić. Bierzecie ręcznik, obwijacie go, nie wsadzacie tak jak ham do środka tu, tylko robicie to taką zakładkę, podwijacie do zewnątrz w ten sposób, z każdej strony dookoła.
Jakie skupienie na twarzy. Prezentujesz się fabulous.
I know. Chciałbym powiedzieć, że jest inaczej, ale nie powiem. I to jest mega stabilne też. Patrz.
A nie, <laughs> Boże. O mój Boże.
Za zdradzenie tej techniki będzie was to kosztowało tylko i wyłącznie kliknięcie lajka i subskrypcji. Sprzedałem dwie rzeczy.
Regulacji.
Czaisz? Raz, że sprzedałem teraz zajebisty tip na noszenie ręcznika i sprzedałem też rozwój kanału.
No. I swoje nagie tutaj praktycznie półnagie w negliżu ciało. Za free praktycznie.
No nie za free.
Teraz już koniecznie tutaj proszę kliknąć łapkę w górę, te komentarze napisać, jaki Kamil jest piękny, jaki mądry, że nam sprzedaje takie informacje. Jak nie subskrybujecie, to mi wstyd za was jest, kochani. No, czas najwyższy to zmienić, bo ja wiecznie żyć nie będę. Chociaż może technologia pójdzie do przodu, zobaczymy. Idziemy już do łóżka. Przepraszam bardzo, zęby jeszcze trzeba umyć. Wy myślicie, że ja z takim zachuchaną taką buzią pójdę po tych bułkach. Nie, kochani, idę umyć zęby, mam nową szczoteczkę, sobie kupiłam szczoteczkę soniczną, taką jak Kamilowi na urodziny. Stwierdziłam, co ja będę gorsza? No. OMG.
Gdzie jest ta opaska, którą tu wsadziłem? Już myślałem, że ją wyciągnęłaś w domu, bo stwierdziłaś, że sama ją wsadziłaś i że tak naprawdę jej nie potrzebujesz. I że przez to nie będziemy jej mieć, a ja bez niej nie mogę ułożyć mojej fryzury. Wiesz, co by to było?
Ej, a ja myślałam, że ty nie wziąłeś mi specjalnie moich okularów na światło.
Potem będą koncerty zsynchronizowane ze światłem, iluminacje, nie wiadomo co jeszcze. I Wiciunia, twoje okularki, pyk, gdzie wszystko jest czerwone. Cały zespół ludzi starał się zrobić coś fajnego. Nie. Ja muszę nosić okulary po 22.
Kurde, przez chwilę było widać, czekaj ten efekt. O, widać teraz, jak to wygląda wszystko, światło. Tak chodzę o 22. Ale za to śpię jak dzidziuś. Ale ja nie będę na koncert brać, Kamil, tylko przed spaniem.
Mnie już nic nie dziwi, jak ty po prostu, Wiciunia ogląda filmy w tym. Ja się zachwycam, wow, jakie piękne kadry, jakie piękne kolory.
Ja też.
A ta na mnie patrzy w tych okularach, ta?
Też. Ja sobie wyobrażam kolory.
Zdrowie zdrowiem, sen snem, ale nie można sobie odbierać takich walorów estetycznych z życia.
Wystarczy, że mam ciebie na co dzień. To jest dla mnie największy walor estetyczny.
I know. Pillow and Bed program. Jest dopasowany do nas materac i poduszeczki.
Niby jak.
Zaraz się dowiem. Po tych zakupach, które Wiciunia zrobiła z tymi poduszkami, to po prostu tak się teraz bosko śpi. Już wcześniej się bosko spało, a teraz śpi się arcybosko. Nie wiem, czy oni o tym wiedzą, że poprzeczka jest bardzo wysoka. Jeżeli lubisz spać na miękkim materacu, poproś o dodatkową nakładkę na łóżko. Zrealizujemy twoją prośbę najszybciej jak to możliwe. O, jaka ładna pani to przyniesie. I like that.
Ta pani przynosi?
Mhm.
Gdzie to jest napisane?
W mojej wyobraźni.
Stop.
Nie mogę z tych jachtów cały czas. To jest jacht, który ma ponad 100 metrów długości, ma kilka pięter, całą obsługę, restaurację, siłownię. What the fuck?
A ty chodzisz na taką siłownię brudną.
<laughs> A w ogóle
I nie chcesz się przejść na inną, bo masz karnet po niższej cenie niż jest teraz, przez to, że już masz dłuższy czas.
mam stałą cenę, dopóki nie zrezygnuję. I jest to bardzo dobra <laughs> cena, więc nie zrezygnuję.
Choćby się ściany zawaliły.
Tak! Jak już będę stary, wyprowadzę się na Majorkę, ale i tak będę ten karnet utrzymywał.
Bo masz starą cenę. Już będą ludzie mieli po 500 karnety, a ty dalej będziesz miał za 89.
A ja będę miał 89 dalej. Wykmin jeszcze to. Tak jak ja kupuję sobie jakąś zachciankę, to tak oni sobie kupili to jako zachciankę, nie?
Strasznie mi się już spać chce. Bardzo jest interesująca ta rozmowa, ale jutro pogadamy o...
No to dobra, no.
Ty tak dzisiaj rano spałeś, jak ja przyszłam, ty tak właśnie spałeś. Puszyco. Przestańcie już zagadywać Kamila, bo on jak się zacznie mówić, to końca nie ma po prostu, kochani, a my musimy te nasze termoplastyczne poduszki, które są zwykłymi poduszkami z poliestru jakiegoś, testować. Nie, autentycznie chce mi się strasznie spać. Wydaje mi się, że nie będę się stresować tym, że musimy wstać o 4:00. To wszystko dzięki moim okularom, kochani, to nie jest żadna reklama. Teraz robimy jak w filmach. To już wszystko na dzisiaj, na razie, pa!
Patrz tu. Dobra, to się zrobi takie w montażu zaciemnienie najwyżej. Daj jeszcze raz i się nie śmiej.
No to zrób.
To już wszystko na dzisiaj, na razie, pa! Git? Tu się śmieje. I to już wszystko na dzisiaj, na razie, pa! Patrzcie. Dobra, to teraz tak już profesjonalnie.
No.
I to wszystko na dzisiaj, na razie, pa! Nie, czekaj, muszę trzymać przed tym, czekaj. I to wszystko na dzisiaj, na razie, pa! Teraz wyszło.